Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ile możemy zarobić na śmieciach? Zebrałem sobie takie dwie siateczki. Siatkę oczywiście wywaliłem, ale tu wam pokażę, co ludzie wyrzucają do śmieci. Tutaj jest kabelek jeszcze, kurczę. Patrzcie, żelazko z pełnym okablowaniem. Takie rzeczy, takie skarby są na śmieciach. Gdzieś tam poleciał. Chodź tu. Tutaj jakieś dwa smartfony. Jakieś coś, ktoś ugryzł jabłko. Takie kurcze. Jaka pierona lecisz tu, pieronie ty. I kabelki od monitorów. Wszystko to są pieniądze. Mamy śmieci dokładnie trzysta osiemdziesiąt pięć. Jeżeli to sprzedamy za zero złotych, dostaniemy zero złotych. Na śmieciach byśmy dostali wielkie g-, nic. A ja wam pokażę, jak zrobić z tego chociaż tak, żeby było na browarka. Mam nadzieję, że chociaż cztery złote to z tego wejdziemy. Ale mogę się mylić, może być więcej. Maszynki, te telefony, smartfony po jedenaście złotych, nie, po dyszce za kilogram z bateriami. No to mamy już, kurczę, dwa czterdzieści pięć, od razu sobie dodamy za smartfony. dwa czterdzieści pięć mamy za smartfony, jakieś onetochy i, i ugryzione jabłka, także lecimy z tematem. Dobra, co pierwsze, może taki zasilacz weźmiemy, oczywiście już bez kabla, bo był bardzo wartościowy kabel. O, tak to można bardzo łatwo, szybko, y, rozebrać. Tu mamy oczywiście mosiądz pobielany na wtyczce. Jest miedziucha na kablu, trochę amelinium i płytka, płytka jest żółta, czyli płytka pięć złotych za kilogram. Ale to sobie już będę robił, y, tam gdzieś na boczku, żeby nie zabierać wam waszego cennego czasu. Tu mamy maszynkę, y, jakiegoś tego gościa. Co to jest? Jakieś eltrony, beltrony czy coś takiego. O, tu już mamy stal. Elegancko. To jest plastik. I tu troszkę stali. Dalej, tutaj mamy środek. Mm, no to można rozkręcić. To rozkręcamy. Po rozkręceniu ukazuje nam się akumulatorek, yy, płytka, jakieś coś, śmieci, silniczek oczywiście. Gdzieżby bez silniczka mogło to być. Silniczek to, no tego nie będziemy rozbierać chyba silniczka, bo to nie ma najmniejszego sensu. Tutaj mamy, o, płytka. No, też żółta, czyli też po piątaku to leci. Tej miedzi nawet nie ruszam, bo to nie ma najmniejszego sensu. Wszystko leci po pięć złotych za kilogram. No i kabelek tylko się odetnie, żeby za dużo nie mieli. No i co? I silnik jeszcze trzeba wyciągnąć. Najlepiej go rozkręcić.
No, po rozkręceniu to wygląda mniej więcej tak. Tu jeszcze jakaś sprężynka. To sprężynka do stali. I tutaj ten silnik co? Rozbieramy czy nie rozbieramy? Jak to będzie w ogóle wyglądało tam? Tam jest wirniczek, nie? Hmm, to ten wirniczek to może byśmy wyciągli, co? O, tutaj jeszcze miedziucha. Uhuhu, na bogato. Takie mniejsze części to sobie możemy rozebrać i od razu odłożyć. Czy to wyjdzie? O, wyszło. A, pierona, ile wyszło. Nie wiem, czy to w ogóle nam się będzie dało zważyć. Nie, myślę, że to coś lepiej wyjdzie. No to pieroństwo, takie ustrojstwo dobre. Nie, nie wyjdzie to. Jak wyjdzie, to będę się musiał z tym pobawić. Też już poza kamerą. Chociaż nie, idzie. Idzie pieroństwo. Teraz co? Machniemy sobie drugą maszynkę. Aha, nie, ten wirnik. Czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie? To powinno bez problemu odejść od tego. Ale nie chcę odejść. Ach, kurda mola. Weź chodźże. O, widzicie. Tak tutaj namagnesowane. Dobra, to stal. Od razu może sprawdzić, czy to jest stal, czy nie stal, ale wszystko stal, bo pięknie się klei. No i wirniczek przeczyścimy od razu z tej miedzi. Czy to nie teraz, no za chwilę ja sobie to zrobię na tutaj, żeby wam nie zanudzać, to sobie zrobię ten wirnik. No i tu mamy drugą taką maszynkę. Również ją trzeba rozkręcić. Po rozkręceniu ona wygląda mniej więcej tak jak teraz na załączonym obrazku. Tutaj też również akumulatorek. Płytki to poskąpili trochę. Te akumulatorki to porządna rzecz. Stacja ładowania. Byłaś, że kurda, nie mam czasu się pieścić. To to nie chce wyjść. A dlaczego to, to by było przykręcone? To trzeba odkręcić. O, i pięknie wyszło. Tutaj mamy to samo. Oczywiście do takich małych śrubek to polecam zestaw yy, mój taki. Yy, znalazłem go kiedyś, używam już dobre dwa lata. Link macie w opisie, możecie kupić. Jak kupujecie przez yy, link, to wspieracie mój kanał. Się zastanawiam, czemu mi to wyleźć nie chce. Nie, i co? Tu jest również silniczek, ale też jest tutaj ten metalowy. No, od razu rozkręcimy. I tu mamy silnik następny. Jeszcze jest troszkę kabli, okablowania. Kable sobie też będziemy liczyć. pięć trzydzieści kilo kabli. Także cena jest zacna, można powiedzieć. Bo bez roboty można parę złotych zarobić. Tutaj nam wyszła płytka. No, zielona, bo zielona, ale tutaj za wiele nie będzie. dziesięć złotych za kilogram. Mamy drugi wirnik, czyli dwa wirniki. Wirniki są po równe cztery złote. Także no to już się mniej opłaca. I stal. Dobra, następny może te kable weźmiemy. Weźmy sobie.
Weźmy je i już wam mówię, co tutaj trzeba zrobić. Tutaj wystarczy tak. Upitolimy tutaj. No. O kurde, ile miedziuchy. Potężne kable. No, widzicie. To jest multum, tego się nie opłaca obierać. To y, trzy złote za kilogram. Albo dwa pięćdziesiąt chyba, nie, jednak dwa pięćdziesiąt za kilogram takich tych. Mm, ale no i kable, ale to bez tego, czyli tutaj też trzeba upitolić. I taki oto kabelek. Aha, jeszcze tutaj, bo to jest metalowe. To metalowe. Żeby tam nie mieli żadnych problemów. Nie wiem, jak się to nazywa. I już nie ma. Dobra, kabel mamy jeden. I już jest drugi. Tu jest troszkę lepszy do odcięcia, bo jest taki cieniutki. Tutaj z tego można złote, pozłacane, nie złote, pozłacane te piny wyciągnąć. Ale ja to jestem taki lewy trochę do tego, za dużo roboty. Nie chce mi się tego robić nigdy. Także wolę to sprzedać w całości. I tutaj mamy już kabelek następny do liczenia. Szybki pieniądz, to lubię. Tutaj mamy znowu yy, kosiarkę, taką ręczną. Niestety już ostrzy nie ma, także musimy ją potraktować ze śrubokręta. Mojego śrubokręta. Po rozkręceniu prezentuje nam się w następujący sposób. Zwirnik, trochę miedzi, trochę mosiądzu i blachy. Taki powiem wam, że dość nowy. To to stycznik jakiś? Czyżby tu były posrebrzane styki? Czy zalane wszystko od pierona? Pewnie zalane, gdzieżby dali takie. Dobra, to za chwilę będziemy się bawić, a tutaj muszę tą miedziuchę wyciągnąć. Chodź tutaj, pieronie. Czekajcie, bo tu mi naszło tego ferrytu, nie mogę chwycić. O, e, jakbym chycił, to miedzi, a miedzi. I tutaj mamy kable. Kable sobie upitomy. Teraz sprawdzimy, czy to jest zalane w całe. A, zalane chyba. Tak to by pękło, a na pewno, że tak. Oj, urwało mi się. No to już tego nie zliczymy, bo nie policzą mi tak, jakbym chciał. Chyba że wbijemy. O, weszło. <laughs> I jest dobra, pięć złotych za kilogram. Yy, kabel, no to do kabli. To musimy się troszkę pomęczyć. Tutaj mamy miedziuchę. Kolejna. No miedzi to od pierona tu będzie, kurczę.
Nie wiem, co z nią będę robił. Dobra, jak tak wylazło, to i tak wyjdzie. O, pięknie. Ładny wirnik. Pięknie. Tego raczej nie będę czyścił, bo to hu, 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 roboty, a roboty. No i to już wszystko dostali. Fajnie, bo przynajmniej sobie można schować wszystko. O, no prawie wszystko, bo się nie zmieści mi wszystko. Ale dużo rzeczy się zmieści. No chodźcie tutaj, bo tam na magnes. To się będzie... Gdzie idziesz? To co? Aluminium? No dobra. Yy, tak to będzie wyglądać. No i zostaje nam gwóźdź programu. Hmm, żelazko. Jakby się do niego tutaj dostać? No też pewnie trzeba będzie użyć śrubokręta. Ty, a tutaj można odkręcić. No to jak odkręcamy, to odkręcamy. Dobra, tak to się tutaj prezentuje. Tu jeszcze odkręcimy ten kabel. I pójdzie wszystko na odzysk. Takie kable to bardzo fajnie idą w korowarce, ale ta otulina, no to już troszkę gorzej. Właśnie ciekawy jestem, czy to by przeszło, czy nie. Przez tą korowarkę, jak to się będzie miało kabel do, do korowania. No nic, no sprawdzimy to na pewno. No i co nam zostaje? Tu podstawa taka tego żelazka. Też sobie rozkręcimy. Fajnie, bo jest normalnie na krzyżaka, a nie... Co to pierona mi się tu dzieje? Na krzyżaka jest odkręcanie, a nie na jakieś gwiazdki, trójkąty i jakieś rąby. Pewnie tu gdzieś jeszcze będzie do rozkręcenia. O, tu właśnie jest gwiazdka. No i co? No i to, że można to rozebrać bez rozkręcania. Ale tu też jest gwiazdka. No niech cię pieron szczeli. Pierony ogniste, siarczyste. Co tu? Jak to to teraz ugryźć? Hmm, pasowałoby szybko. A to za rzeźnik, kurde. Rzeźnik wędliniarz. No nie chcę przejść. Ale to wyjdzie, bo to się... O, zacięło się. I to, ja to wszystko sobie liczę jako stal. No bo przecież oczywiście od, y, zrobić z tym, oddzielić wszystko. No tutaj do kabelki jeszcze upitole. Nie, żeby to wszystko oddzielić, to trzeba bożki i trzy dni roboty. A tak, no to mamy do stali to pójdzie. No chyba, żeby wytopić gdzieś w piecu. No ale ja pieca nie mam, bo, bo ja nie potrzebuję pieca. Dobra, to do kabli. To mamy. Tu sobie tylko przeczyścić jeszcze. Mosiądz, tu jest mosiądz żółty, nie zważy i tak, tu jest mosiądz pobierany. Może z pięć gram będzie. Także jakiś grosz zawsze wpadnie.
No co, a my to liczymy, ile z tych śmieci żeśmy zarobili, nie? Dobra, to ja sobie tutaj pooczyszczam już wszystko. I żeby wam nie zawracać gitary, bo rozbieramy już dobre piętnaście minut. Przynajmniej ja tyle rozbieram. To co, przejdźmy do ważenia. A więc tak, lecimy do ważenia. Na początku zważyliśmy sobie telefony, dwa czterdzieści pięć wyszło za dwa smartfony. Teraz sobie wrzucimy aluminium. Aluminium pięć siedemdziesiąt za kilogram. Mamy jedenaście groszy, dodajemy to wszystko i lecimy ze stalą. Stali mamy osiemset sześćdziesiąt pięć gram po dziewięćdziesiąt groszy, daje nam siedemdziesiąt osiem groszy. Co to tak krzywo jest? To mnie to przesunął. siedemdziesiąt osiem groszy. Yy, dodam, że... A dobra, to będę na koniec dodawał, nie? <laughs> Teraz miedziucha. Miedziuchy udało mi się uszpulować tyle. To jest miedziucha z yy, dwóch tych wirniczków i tam te resztki, co tam były. dwadzieścia osiem groszy po dwadzieścia osiem złotych. Daje nam dwadzieścia osiem groszy. Dodajemy. Następnie. A ty, bo tutaj gdzieś miałem mosiądz jeszcze pobielany. Makaron za chwilę mosiądz pobiał. A to dorzucimy od razu ten żółty do pobiału. No niestety nic więcej. osiemnaście złotych za kilogram, czyli również osiemnaście groszy nam y, daje mosiądz pobielany. Dobra, następnie leci wirnik. Wirnik mamy sto pięćdziesiąt gram po, y, wirniki były po cztery złote równe. To jest sześćdziesiąt groszy. Nie wiem, wy nie widzicie chyba nic. sześćdziesiąt groszy dodajemy sobie do puli. I teraz... Y, co? Teraz może płytki. Wrzucimy sobie wszystkie płytki po pięć złotych. Również to jest siedemdziesiąt trzy grosze za płytki. Lecimy dalej. A tak naprawdę to już mamy końcóweczkę, bo zostały jeszcze tylko te zapinki sto siedemdziesiąt gram po dwa pięćdziesiąt. To jest czterdzieści trzy grosze, pięć pięćdziesiąt sześć. I makaron. Makaron mamy po pięć trzydzieści mix. Ostatnimi czasy coś to, to podrożało. Chyba że ja coś byłem nie na bieżąco. pięć, pięć, pięć trzydzieści mix. Mamy tego dokładnie dwa trzydzieści dziewięć. Dodajemy, wyszło nam siedem dziewięćdziesiąt pięć, czyli uzbieraliśmy na dobre dwa piwka. Ale tu jeszcze coś. No dobra, nieważne, to już tam groszowe sprawy. Dwa piwka mamy, ale no to pewnie było... Moment. pięćdziesiąt, dwadzieścia deko więcej. To nie no, dodamy, no żeby nie było, nie? dwadzieścia deko więcej. Po pięć trzydzieści, jedenaście groszy. I mi się wykasowało wszystko, dobra, nieważne. siedem dziewięćdziesiąt pięć, doda dziesięć groszy, osiem zero pięć, dwa piwka mamy yy, w dwadzieścia minut. No tyle też yy, można było powiedzieć, że przerobiłem przez te dwadzieścia minut. Także zwróciło się na plus. Jeżeli się podobało, daj lajka, daj suba i widzimy się oczywiście w przyszłym tygodniu. Na razie, trzymaj się, cześć!